Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony tomgez i witam was w pierwszym odcinku z naszej serii e, Minecraft Server Prison Sh-, e, u Sheo. Tak jak wi-, możecie <clears throat> tu zauważyć, Sheo. E, jest to serwer typu Prison, czyli więzienie. A więc przeczytajmy te tabliczki. Witamy w więzieniu. Obudziłeś się nie pamiętając niczego w tym zapomnianym przez bogów miejscu. Jesteś skazany na siebie. Uzyskuj wstęp do zamkniętych stref więzien-, więzienia, organizuj gangi, zarabiaj pieniądze i staj się najbardziej szanowaną i bogatą osobą w więzieniu. Świat Prison stoi przed tobą otworem. Miłej gry. A więc tutaj sobie zejdziemy, bo tutaj jest, tutaj coś tam pisze. Och, laka. Strefa zamknięta. Stąd nie da się uciec. Zachowaj czujność. No to szkoda. Dobra, a więc tak dzisiaj, e, dzisiaj raczej się zajmiemy, zajmę się oprowadzaniem po serwerze, bo <clears throat> ja już trochę grałem, ale nie na tyle, żeby przejść do kolejnej strefy, czy coś, bo po pierwsze, jest tu, dobra, nie, najpierw oprowadzę was po całym spawnie, a więc tutaj jest nasz spawn, czyli nasza cela i robotniku, znajdź swoje miejsce w społeczeństwie. Pracuj na odbudowę świata ludzi. No, czyli tutaj ogólnie musimy wyjść. Tak, musimy wyjść. Dobra. Przydatne komendy, aby sprawdzić ilość pieniędzy w Piżmani. Dobra, sprawdzimy. trzy tysiące czterysta, siedemset czterdzieści. Yy, bo ja to już dużo grałem. Znaczy, może nie aż tak dużo, ale trochę narobiłem sobie pieniędzy. Aby przelać komuś pieniądze, musisz wpisać tą komendę. Money, pay, nazwa gracza, kwota. Okej. Zacznij od przeczytania regulaminu. Rozejrzyj się dookoła, aby zapoznać się z, z mapką serwera. Zacznij pracę w strefie C lub udaj się, y, na rozgrywki w D. Baw się dobrze, miłej gry zaczyna, y, ży-, życzy administracja Prison. Hmm. A więc tak, tu pisze skarbiec w prawo, regulamin w lewo. Więc najpierw idziemy do regulaminu. Tam jest droga do więzienia. Ogólnie spawn przedstawia się bardzo ładnie. O, możecie zauważyć sobie. Ładnie bardzo. Yy, no i tutaj ogólnie jak tam jest regulamin nasz. Ja go przeczytam drugi raz już, ale to żebyście wy się zapoznali, a nie ja, bo ja już go znam. A więc tak.
Zasady Prison. Zaka- zakazane jest używanie mikstur bojowych, zakazane jest używanie łuku przeciw innym graczom, zakopane, yy, zakazane jest podpalanie innych graczy krzesiwem, zakazane jest blokowanie ulic zabijając innych, zakazane jest bieganie z wyciągniętym mieczem, zakazane jest czajenie się przy sklepach, by zabić innych, zakazane jest spamowanie i flo- flodowanie, to nie wiem co to jest, na czacie serwera. Zakazane jest reklamowanie innych serwerów Minecraft, zakazane jest obra- obrażanie innych graczy serwera Prison, Zakaza- zakazane jest używanie glitchów i błędów serwera. No więc to tyle jest z naszych zasad. Tutaj nic nie ma. Dobra, więc teraz przeczytaliśmy zasady, więc zaprowadzę was do stołówki. Tak. Stołówka, miła rzecz. Przy okazji muszę coś do jedzenia kupić. A, laki, jaki lak? Dobra. A więc tu są lochy i stołówka, więc idziemy. Ym. Tutaj jest jakieś lochy, wiecie, dla więźniów. Jeśli ktoś ma jaila czy coś w tym stylu, powód jaila, obrażanie i kłócenie się z innym graczem. No, jail, czyli że uwięzio-, jesteś uwięziony w tej, w tej oto, jeśli, jeśli obrażałeś i kłóciłeś się z innymi graczami, jesteś tu, będziesz tutaj uwięziony. Tutaj y, powód używanie niedozwolonych przedmiotów. No, więc jeśli użyjesz niedozwolonego przedmiotu, będziesz tutaj siedział przez jakieś parę minut. Nie wiem, dwadzieścia minut najwyżej chyba. Nie wiem nawet. Yy, griferowanie mapy serwera. Nie wiem, jak to można zrobić na tym serwerze, bo już wszędzie jest kuboid, chyba że sobie działkę wykupisz. Powód jaila, ortografia pięć minut. No, widzicie. Dlatego też trzeba uważać na ortografię. Powód jaila. Yy, podejrzenie posiadania cheatów. Yy, kolejne, kolejne przy, przyłapanie z cheatem ban. To się równa ban. Powód jaila, spamowanie lub flodowanie czatu. Dobra. Pyszne dania spróbuj sam. Najlepsza kuchnia. A więc tak się przedstawia stołówka. I yy, tak, tutaj lak. Kuchnia więzienna. Serwuje tylko dania najlepiej spre, sre, spreparowane <laughs> spośród wszystkich lokali ośrodka. Być może dlatego, że inne kuchnie znaczy zazwyczaj nie istnieją. Aby kupić, kliknij prawym przyciskiem na tabliczkę za ladą posiłek już od dwudziestu dolarów. A więc mam, myślę, najbardziej się chyba to opłaca kupować, bo to daje chyba najwięcej. Nie, to daje najwięcej. Ale na razie mi to jest niepotrzebne, więc kupię to. No, ogólnie to w ekwipunku mam już takie itemki. Ale to, to, nie, to nie cały mój ekwipunek, nie, nie bójcie się. Zaraz wam pokażę resztę.
Mm. No to więc tyle tutaj w naszej stołówce. Tam jest tylko pokój, zaplecze tylko dla administracji. Oni tam mają przydatne komendy i ogólnie, no wiecie. A więc teraz idziemy gdzie? Do skarbca. Tak, czekałem na to. Skarbiec jest świetny. Au, lagi. Skarbiec. Okej. A więc tutaj widzicie, ludzie wchodzą, wychodzą i wychodzą i wchodzą. To jest pełno diaksów. Inwestycja w przyszłości. Napędza, napędzaj gospodarkę więzienną. Dbaj o swój majątek. Bogactwo to lo doskonałość. No. Tak. E, tutaj, żeby kupić skrzynkę, tak, bo tu się kupuje skrzynki, to trzeba kliknąć w to. I ja już kupiłem jedną. Za tysiąc. I tak, informa- przydatne informacje. Znajdujesz się w banku. Teraz w banku. Możesz tu kupić skrzynię. Maksymalna ilość skrzyń to dziesięć sztuk. Skrzyń nie da się powiększyć. Wartość jednej skrzyni to y, tysiąc. A teraz gość mi zasłonił. Chociaż y, chcąc otworzyć skrzynki, y, skrzynię, kliknij na tabliczkę nad nią. Aby kupić skrzynię, y, kliknij na tabliczkę Buy Chest. Wszystkie wideoporadniki dostępne są na kanale youtube kropka com <clears throat> znaczy ta, taka kreska, nie pamiętam jak to się nazywa, World of Sheo. Yy, oraz na stronie w w w, yy, znaczy sheo kropka p l po prostu. Ja bardzo polecam wam kanał Sheo, bo ma on świetne filmiki. Będzie link do jego kanału oczywiście. Dobra, to jest nasza skrzynka. I to są moje itemki. I to była taka śmieszna historia, ponieważ ja tu sobie siedzę, nie? Podchodzi do mnie jakaś dziewczyna, nazywa się, ma nick Juleczka, coś tam, coś tam. I ona nagle mi, wyzu- wy, mi wyrzuca. Yy, tak. Wyrzuca mi dwa T i osiem tego, za co jej bardzo dziękuję, to sobie sobie w przyszłości mogę sobie zrobić tego. Mm. No wiecie co. Ale tutaj ostawię skrzynkę. W przyszłości mogę sobie zrobić yy, no, no jakąś zbrojkę. No i ogólnie to tak się przedstawia nasz spawn. A teraz wychodzimy sobie po drabineczkach. O, ten słodki dźwięk nowy. Ale lagi. Okej, dobra. A więc wyszliśmy.
Tu jest strefa A. Do niej na razie nie mamy wstępu. I tak. Sposoby zarobku w więzieniu. Zdobywanie i handlowanie minerałami z kopalń. Walka z innymi graczami na S G, handl-, czyli Survival Games. Yy, handlowanie z innymi gracza, graczami na czarnym rynku. Yy, ścinanie drzew, strefa C lub trzciny i kaktusów A. Strefa A. Yy, walka z innymi graczami na ulicach więzienia. Przy, yy, przykład, przy, przykładna gra i udzielanie pomocy nowym graczom. Tworzenie poradników lub filmików reklamujących, reklamu, reklamujących serwer. O, to nawet nie wiedziałem. Fajnie. Może coś dostanę. <laughs> Taka jaka zachłanność. <clears throat> Prócz konta V I P w panelu S M S jest wiele innych funkcji. Możliwe, że kiedyś wykupię, wykupię sobie konto V I P, żeby wam pokazać, co właśnie jest tam u V I P ów. Konto V I P można zakupić w panelu S M S. Dobra, konto V I P. Konto V I P daje dostęp do unikalnej strefy z równie unikalnymi przedmiotami niedostępnymi dla zwykłego gracza. Dodatkowe dwie kopalnie zapewniają ci szybszy zarobek, a co za tym idzie, ułatwi awans do kolejnych regularnych stre-, regularnych stref więzienia. Prócz tego dostępne są tam je-, jedne z największych, najtańszych działek na całym serwerze. Z każdą aktualizacją serwera także strefa V I P otrzyma nowe atrakcje. Wart-, warto więc, e, wspomnie-, wspomóc serwer i zapoznać się z kontem V I P. No, dobra. A więc tu jest strefa D. To jeszcze tam nie pójdę, tylko muszę wam pokazać mapkę. Yy, a mapka jest tam. Ok, i tu jeszcze coś piszę. To trzeba przeczytać oczywiście. <sighs> Sorry. Dobra. Nadchodzące eventy. Spliff, zapisy na forum, sobota. O, czyli... Czyli nie dziś. <laughs> Dobra. Ogłoszenia więzienne. Biuletyn naczelnika. Tak. Czuwaj na, czuwaj, na ulicach nie jest bezpiecznie. Obowiązkowo zawsze noś ze sobą podstawowe uzbrojenie. Zakazuj, zakazuje się blokowania przejścia z mieczem w dłoni. Uważaj, publiczne, publiczne piece są pozbawione zabezpieczeń. Mm. Najbliższe update'y y, koniecz... Ground Zero coming soon. Koniecznie zajrzyj. Okej. Dobra. A więc to jest nasza mapka. To jest spawn. Taki kolor oznacza spawn. Tutaj jest strefa A, strefa B, strefa C, no i strefa D. No. I tak, tutaj po środku jest spawn, bo to tak przedstawili, jak to powinno, znaczy mniej więcej jak to wygląda. Na samym środku mapy jest spawn. I tak. Mm.
W strefie... Czekajcie, to było... Zacznijmy od strefy D. Arena, spliff, parkour. Lobby rozrywkowe. Yy, strefa eventowa, arena P V P. Teraz strefa C. Do, do strefy D każdy ma wstęp i do strefy C też na początku każdy ma wstęp. Potem się dostajemy do strefy B, a potem do strefy C. Yy, więc tak. Działki i stopnia. Co? Las i stopnia. Co? Norki, kopalnia i stopnia. Nie wiem, o co chodzi z tą stopnią. <laughs> To takie dziwne. Dobra. Działki drugiego stopnia. Aha! Las pierwszego stopnia, działki pierwszego stopnia, norki, kopalnia pierwszego stopnia. A. Działki drugiego stopnia, działki drugiego stopnia. Prze... Przepalarnia, farma świń, kopalnia drugiego stopnia. Okej. Dobra, teraz strefa A, czyli ostatnie już. Farmy, kopalnia trzeciego stopnia, katakumby, działki trzeciego stopnia. Okej. No to teraz chodźmy do strefy D, to tam nie ma za dużo co pokazywać. Zakaz łowienia ryb w fontannie. Nie można po prostu. No wiecie, wiecie o co chodzi. No, dobra. Cześć. Yy, strefa C. No, dobra. A więc tutaj mm, wkraczasz na strefę non-P V P. Z-, tutaj zdobędziesz podstawowe pożywienie. Czyli tak, yy, to ulica jest ona P V P, czyli można, można bić się tam z ludźmi, jeśli mają miecz, bo tylko można mieczem się bić. Dlatego to jest trochę głupie, ale znaczy fajne właśnie. Tylko że właśnie są zasady, że wiecie, nie można zostawiać, żeby zabijać i takie. Znaczy nie można, no wiecie. <laughs> No, no przeczytaliśmy zasady, o, tak wam powiem. Dobra, tutaj możemy sobie połowić rybki. Oczywiście nie próbujemy za-, zabierać graczom tych rybek, bo oni sobie łowią rybki i wiecie, to jest ich, co oni robią, ich rybki, a nie nasze. A więc tak, tutaj jest kopalnia w strefie C. O, cobblestone. A to wezmę. No, mamy kobla. <laughs> No i tam, tutaj, czekaj, chwilkę. Tutaj przedstawione są yy, te itemki, które możemy zdobyć. Yy, znaczy rudy. Więc można tutaj zdobyć węgiel i żelazo. Jak widzieliście, ja mam trzydzieści dwa węgla i chyba jedenaście żelaza. Tutaj jest, yy, tutaj jest workshop taki.
Tutaj możemy craftować itemki swoje i przepalać, yy, przepalać te, przepalać jedne itemki. Jest to tak specjalnie zrobione, że piece są odwrócone. Opatrzcie. Piece są odwrócone, dlatego, żeby nie było widać, yy, który piec się przepala, żeby, żeby nikt nie mógł ukraść, bo to jest właśnie taki, taki ten, mm, takie, takie, no wiecie, takie przydatne. Mm, podsfera mieszkalna, okej. Mm, a więc tak. Tutaj są dziuple. Dziuple najta-, najtańsze lokum dla twojej rodziny. Tak, tu nasza rodzina może się wychować w lokum dziewięć na dziewięć. Znaczy trzy na trzy, sorry. O, widzicie? No i to właśnie trochę niemądrze zrobił gość, że sobie tak zrobił, ale dobra, to jego, jego, jego sprawa. No więc widzicie, to jest taka mała norka i no i tyle. Czekajcie, co tu piszę. Yy, dbaj o dobro, dobrobyt twojej rodziny. Tak. A dobra, no to już wychodzimy z tego, z tego, z tych norek. I tam coś jest. Czekajcie, je pójdziemy tam. A tu są działki budowlane. Jeśli macie jakieś, macie dużo, yy, dużo tych itemków dobrych, yy, znaczy wiecie, yy, no wiecie, o co chodzi. Yy, jeśli macie dużo jakichś itemków budowlanych, możecie sobie zbudować domek i wiecie, będzie ładnie. Mm, ogólnie się opłaca nawet się mieć, to, mieć tutaj działki swoje. Dobra, no to tutaj są działki, no to przejdźmy dalej do dalszej, do, do kopalni, w której właściwie bez przerwy kopię. Yy, bo moje zamiłowanie w Minecrafcie to jest ścinanie drzew. <laughs> Tak, bo uwielbiam siekiery, a co się z tym wiąże, uwielbiam ścinać drzewa. Yy, wiem, to jest trochę dziwne, ale, ale po prostu wiecie, każdy ma inne hobby, że tak powiem. Yy, więc tak, tutaj kiedyś było, kiedyś było tutaj takie coś dla drzew. Drewno pozyskujemy w kopalni. Kiedyś tu było takie posadzone drzewka i można było je ścinać, ale nie wiem, dlaczego usunęli. Yy, zaraz tu są jakieś e, koszykówka <laughs> e, i jakiś plac zabaw, tor przeszkód czy coś takiego. Nie wiem, ja teraz nie poskaczę sobie trochę zbytnio, bo... A dobra.
Bo lubię skakać bardzo, ale mam, jak nagrywam, to mam lagi. Wiecie, Fraps laguje! I takie tam. Yy, no, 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 no. Więc tutaj jest kopalnia. I tutaj możemy zdobyć drewno y, zwykłe i brzozę. Y, I tutaj jest y, ta, sklep. Dokładnie, sklep. Tutaj w tej części sklepu możemy kupować itemki. Yy, tak, yy, bo tutaj jest buy, B, czyli B, czyli buy, nie? Yy, wood spade, nie wiem. Nieważne, dobra. Yy, a tutaj możemy sprzedawać itemki. To ja wam pokażę. Cobblestone i aulak. I jeden cobblestone zniknął i sprzedałem go za jednego dolara. No, dokładnie. Yy, czyli mniej więcej już was tutaj oprowadziłem po tej części serwera, w której mogę, mogę sobie posiedzieć. Jeszcze pójdziemy tylko do tej strefy D i już kończymy odcinek. Ogólnie yy, sorry pan Konewka Patapony, yy, bo ty nie chciałeś Minecrafta za bardzo, ale mi się, też lubię Minecrafta, ale nie chcę z niego robić zbyt dużo serii. Ale serwer Prison jest taki świetny, że po prostu wymaga, wymaga robienia z niego serii. serii. Trening to podstawa przetrwania w dziczy. No. I, i wiecie, no. Survival Games, join numer. Survival Games. Właśnie są zepsute niestety Survival Gamesy. Szkoda, bo bym sobie pograł. Dobra. Śmierci na dungeonach są bardzo czys-, czes-, częste. Po, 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 proponowane jest zbieranie, zabieranie broni, pancerza i jedzenia. Aby wejść w dane miejsce, kliknij w tabliczkę. Tabli-, te, te P V P. Dostępne areny, dostępne, dostępne dungeony. Aby wejść w dane miejsce, kliknij tabliczkę. Do dungeonów może się wybierzemy kiedy indziej, nie, nie dzisiaj. Z jakimś już uzbrojeniem, nie wiem, może jak się przedostanę do strefy mm, B, żeby sobie zrobić coś diaksowego, bo już w strefie B są diaksowe. A więc tak, tutaj, tutaj jest arena Spliff. Tam nie będziemy już czytać, bo to tylko chodzi o to, co, co tu jest. To jest Spliff i yy, każdy dostaje parę nożyczek i się, i się tutaj, wiecie, wiecie na czym polega spliff, że każdy musi, po, musimy podkopać, yy, podkopać pod siebie te, no, żeby inna osoba spadła. No.
I tutaj mamy parkour. Parkour to jedno z moich zami-, zamiłowań w Minecrafcie, tak jak ścinanie drzew. Ale niestety przy nagrywaniu strasznie mi się laguje. Znaczy nie zawsze, teraz mi się akurat nie laguje, ale kiedyś jak próbowałem nagrać, y, z tego serwera, y, tego odcinek, to mi się tak lagowało, bo było sto pięćdziesiąt na sto pięćdziesiąt osób. Wtedy jeszcze, y, Sheo miał jakieś problemy z maszyną i wiecie, no i się po prostu nie dało więcej. Huh, dobra, czyli poprowadziłem, oprowadziłem was po całym serwerze, mniej więcej. I teraz się z wami chcę pożegnać już. To był taki... Nie wiem, czy... Czekajcie, sprawdzę, ile trwał ten odcinek. No, dwadzieścia dwie minuty, przez dwadzieścia dwie minuty was... Znaczy mniej więcej dwadzieścia dwie minuty. Oprowadzałem was po tym serwerze. A więc teraz kończymy nasz odcinek. Jeśli spodobał ci się serwer Prison, serdecznie zapraszam do, y, na wejście. Niestety jest to serwer premium, ale no wiecie, z, z, ale warto kupić z premium choćby dla tego serwera. Jest on świetny, po prostu nie mam inny, po prostu nie da się wyrazić, jaki on jest fajny. Y, no to dziś już się z wami żegnam. Jeśli spodobał Ci się odcinek, zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrypcji nawet. Jeśli chcesz być na bieżąco. A dobra, no to będzie się pojawiać więcej materiałów z tego serwera, mam nadzieję. I pomiędzy odcinkami trochę pokopię, żeby już było dużo pieniędzy. I dobra, no to cześć, pa i czołem. Nara!